Poroniła. Przez lekarza.
Czemu?
Bo nie, była w ciąży, nawet yy, rodzina nie dała na krew ani na nic.
O, zdrowo.
Poroniła.
Już jest link.
Poroniła. Tydzień po tygodniu w szpitalu. Wiesz, żebym, jakbym ją zobaczył, to wiesz, żebym się popłakał?
Kogoś, swoją tą kobietę?
Było.
Tego kobietę?
Co tam się śmiejesz?
Nie, nic.
Nie, no mów.
Zaraz donaty będą szły, to czekaj, zaraz będziesz słyszał. Czego się śmieję.
A mam do ciebie pytanie.
No.
Będę mógł się zapytać?
No.
Za tamten filmik ile wziąłeś kasy, jak można wiedzieć?
Który?
No wtedy co było z tam duchem i z, z Staśkiem.
Nic nie wziąłem za ten filmik kasy. Bo mi zarabianie wyłączyli na nim, bo był zbyt ten, zbyt jak to.
Agresywny.
No ale i tak zyskałem na nim e, ten, oglądalności trochę. Więc i tak propsy dla ciebie.
Ale...
Pozdro złom, że wpłacił cztery złote. Tego młodego znam, a ten
Ale...
Słuchaj.
nowy to Robinson Crusoe? Pozdrawiam.
Ja też pozdrawiam.
Robimy. Musisz...
Ja też! Ale się nie znam.
Wiesz, z grzeczności się zapytałem.
Ja się dowiedziałem od kolegi, że, że była dużo oglądalność, ponad cztery tysiące ludzi oglądało.
No nawet moja matula yy, widziała to.
Nie?
Nie, nie.
A ciebie widziała matma.
Ej, bo mi coś kurde ten. Kabla brakuje trochę. Czekaj. Czemu się ten kabel nie chce ten fajnie tu połączyć? Tak jak powinien. Dziwne to trochę. Bo ten mikrofon wtedy by działał, by było lepiej. Ale te przejście U S B mam taki, coś nie, nie działa.
Ja.